Siema, tutaj Tobaj. Teraz nagrywam wstęp, bo wcześniej zapomniałem w ogóle nagrać. To jest po prostu misja Exploding Rage. Udana, bo wcześniej miałem nieudane próby, ale w filmie tam powiedziałem, że to jest moja kolejna próba i tam zmieniłem. Nieważne. Was zapraszam do oglądania i dziękuję, że oglądacie. Dziękuję. Dobra, zmieniłem kartę i widzę, że rotacja już jest totalnie zepsuta, jak zawsze. Ale zmieniłem to, że zamiast Great Mida to wziąłem Bardocka. No i dobrze, tyle dobrego. I ładny atak jest, bardzo fajnie. Bo to oznacza, że mamy fajną rotację w teamie. I <laughs> jaką rotację? Znaczy się dobry start, bo jak na przykład Goku uniknie, czy jakakolwiek inna postać uniknie, to wiemy, że będzie dobrze. A jak nie uniknie, to jesteśmy w czarnej dupie. Czyli zazwyczaj. Ja jedynie chyba teraz tak pomyślałem, że najgorszą kartą tutaj jest albo Bardock, albo Gohan. Ale wydaje mi się, że chyba Nie, bo Bardock ma wysoko, już od razu ma wysokiego defa, tylko że problem u niego jest taki, że on musi otrzymać atak. A czasami to się zdarzy, że nie oberwie normalnym atakiem, a oberwie super atakiem. Jak tutaj Gohan. No i po twoim planie i pójdzie do... Ale dużo oberwał. A, zapomniałem, że Ikarusa mam. Idealny. Bo wziąłem tego, no Goku, ten młody to ma coś takiego, no właśnie jak pamiętam, że ma dawanie 8% redukcji, czyli teraz Gohan, Beast Gohan jest niezabijalny <laughs> teraz, bo ma chyba 88, ktoś kojarzy? Na przykład, o chyba 88, nie jestem pewien, ale pewnie 88% redukcji, więc może być już niezabijalny teraz. Ale o tego Goku to się martwię, bo pamiętam, że on miał bardzo mało defa, miał tam jakąś redukcję i tak dalej, ale miał bardzo mało defa, nawet nie zwiększał sobie defa na super ataku. Ale może się uda, nie wiem, unik zrobi, bo akurat mu chyba dam dużo w unik. Tutaj naprawdę trzeba liczyć na to, że no unik, unik. Ona chyba nie przyjankował. No i Bardock sobie zwiększy defa, oby nie oberwał super ataku na łeb. Pewnie dostanie. O, ładnie, lepiej przytankował. Prosta matematyka. Zrobimy to może tyk. Tyk. No i mój Goku ma 6 ki, więc będzie miał gardę. Tyle dobrego.
Tutaj Gotku... Nie, w ogóle Gotku tutaj jest jako pseudo, on tylko tu unika i daje przez chwilę ki. No i postaram się go jednego chociaż Goku przetransformować do Super Goku w odpowiednim momencie, by mógł mi unikać. Ale ja wiem, że Super Saiyan Goku nie potrafi unikać. Nie potrafi. A ma 70% uniku. Kurde się, martwię się o tego Goku po transformacji. Bo kurde, ten Goku nigdy nie unika. Ja grałem dużo w tym Gotku i rzadko go transformuję, ale jak już go transformowałem, to nigdy, hej nigdy nie unikał na pierwszym slocie. Jedynie go używałem do bicia, bo jako że Goku stakuje sobie atak, to Active Skill się fajnie tankuje i tak dalej. W ogóle to jest też taka sprawa. No bo właśnie dopiero co ile taka, że zrobiłem tylko dwa multi i więcej singlu i single. I co najśmieszniejsze, z singli miałem lepsze summony niż z multi. Więc tak, ja się coraz bardziej przerażam Dokkanem i proszę Dokkan, ja nie chcę, ja lubię single, ale ja nie chcę do końca robić single, bo to nie jest fajne. Nie, nie jest. I unik, dziękuję. Teraz Goku powinien go wykończyć, o unik. 8 milionów i oby był kryt, to by się go wykończyło i byłoby... Oby, bo to nie chciałbym tutaj... Tak to... U 10 milionów, ojej. O to już się zacznie. Uhu. Tu unik. I dobra, tutaj Gohan se tankuje bardzo dobrze. Teraz zaczyna się gorsza część, czy nie. Droga. I modlimy się o unik. Modlimy się o unik. No bo tutaj to se panie przytankują. Dobrze, że mamy jedną kartę, mamy dwie karty, które nam obniżają atak przeciwnikom, co jest bardzo dobre. Bo teraz zauważyłem, że teraz dużo jest eventów, gdzie pozwalają nam obniżyć atak przeciwnika. To moim zdaniem to jest na dobry, że możemy to obniżać, bo to jest jedyny sposób jakkolwiek jeszcze przeżyć. Więc jak zostawię to jako, że możemy normalnie obniżać atakom przeciwnikom, to będzie spoko, żeby... Bo tak to jeszcze możemy się obronić jeszcze, bo jeszcze... Unik jeszcze można... Ale wiem, że już powoli... Ale tak jak ktoś ma UI Goku, niestety ja nie mam, to może sobie włączyć i... Bo teraz o co chciało mi chodziło, bo <laughs> za bardzo gadam chaotycznie. Ale chodziło mi o to, że już teraz przeciwnicy mają też tego kancelowania, że wyłączają nam unik, ale jak ktoś ma tego UI Goku, to bez problemu.
I teraz się zastanawiam, teraz to tak pomyślałem, czy Broly, który będzie na... Nie, bo to będzie Supreme Battle, to będzie po prostu... No. Dobra, nieważne, bo tu... Bo jeszcze bardziej kombinuję. O, unik! Unik! Matko boska, unik. I teraz tak, czy będzie unik? Unik! <laughs> O, kolejny. Unik! Trzeci... A, już myślałem, że trzeci super atak będzie i będzie znowu unik. No, Goku to tu się podpisuje teraz. Kurde, teraz będzie pokazywał jakąś dobrą defę kartą, że <laughs> jeszcze daje coś tam, daje radę. No atakowanie, ale unik. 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 Robi. Unik! Trzy razy i unik kolejny. I unik kolejny. Były trzy super ataki i trzy super ataki uniknął. Goat. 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 Tylko szkoda, że ten Gohan nie dał kolejnego super... Nie dał super ataku kolejnego, to by obniżył bardziej. A tak, ale to trudno już się. Jakoś damy radę. Znaczy ja dam radę, bo jak w ogóle wszystkich pozdrawiam. Żeby zapomniałem to powiedzieć. Bardzo przeżył. No na nim to możecie robić super ataki, bo się nie martwię. Ale już chyba mam mniej redukcji, więc... A, nie, dobra. O, kolejny super atak. Co za przypadek. Ale jak widziałem, chyba Max robił trzy super ataki naraz, to ja nigdy nie widziałem. Na bestii możecie dawać super ataki, mi tam nie przeszkadza. Możecie dać nawet z 10 i tak sobie przytankuję ładnie. Na tą metę. Ale i tak ładnie tankuję. 12 milionów, bardzo ładnie, jeszcze z krytem będzie, więc to... W sumie on ma gwarantowany kryt, więc... Nie, ja nie miał gwarantowany. Nie, on ma procentowy, ale i tak to wszystko się tak policzyło, że wyszło gwarantowane. Tak, z mojej matematyki. Weszło, ale zobaczyć. A... O, daj super atak, uff. No i tu Wislet też sobie tutaj dobrze radzi, bardzo ładnie. Właśnie jak zdobyłem bestię, to powróciłem do Bislesa i się cieszę, że go używam, bo to jest ładne połączenie i tak dalej. O. Widziałem, dobra, ale dla gotków włączę.
会を楽しんでんじゃねえ。
Chapaj, chapaj. Unik. No i pół będzie uniku, ale tak zwana przewaga typów i dużo. Ale musiałem, bo ja bez Gotku to ja żyć nie mogę. Ale trzeba to przyznać, że jego po transformacji Gotku po transformacji no jest słabą, no to jest gorsza wersja zwykłego. A w sumie to trochę też logiczne, bo to jest, wiecie, to jest SSJ Goku, który jest słabszy od Goku i Gotku znaczy się, który nawet potrafi tankować. <laughs> Ale no ale tak, niby zrozumiałem, dlaczego jest słabszy, ale pamiętam, że w filmie dawał dużo. Jak pamiętam. Teraz pytanie, czy ja się tak zastanawiam teraz, czy on sobie zwiększa defa na turę, czy tak na stałe zwiększa, bo to jest pytanie moje. No bo jak zwiększa na turę, to byłoby okej, a jakby na turę to był, w ogóle na stałe to byłoby O matko boska, <laughs> jesteśmy przy... Ale zgaduję, że to jest na stałe, bo jak na przykład Kid Buu miał zwiększenie sobie ataku za obrywanie o 5 i sobie to tam stakowało się maksym tam ciągle, ciągle maksymalnie do ileś tam, to pewnie tutaj Dokkan służy dość zabawy, nie do tryhardzenia. Chyba. Znaczy się każdy ma swój typ tam grania, każdy. Ja pamiętam, że Kitku nie dawał pola dla Explode Rage, co trochę jest moim zdaniem smutne, ale jak już mówiłem, może po jego Eza może da, jak będzie miał Eza, to może coś mu dadzą więcej. Niech dadzą Exploding Rage, będę zadowolony. No bo w sumie by się przydało, bo i tak Exploding Rage jest jedną z dobrych kategorii, bo posiada jeden z lepszych kart teraz. Na przykład tego nowego Broliego z starym Broly, których obu nie mam, ale dałoby się połączyć Gotku na liderze, Beast i Beastlessa i nie wiem. Kogoś by się tam albo nie, albo też jakąś kartę poza tym tego, bo Gotku jest taki wielofunkcyjny, że z tym leader skillem. 14 milionów, bardzo ładnie i pewnie powoli będziemy kończyć ten stage z... No i prawdopodobnie tak. Piu, piu i... A jak nie bez tego wykończy, to wykończy go tego. Kitku.
No tutaj se... Na legalu sobie bez problemu przytankuje sobie. No, przytankował. Ciekawe, czy teraz Kid Kuda go wykończy. Pewnie tak, bo przewagi... No i wykończył. No to tyle z tej misji. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i pa pa.